Cześć. Na koniec września nagrywałem materiał, że pogoda dopisuje, nie jest źle, no i że tej jesieni jeszcze pomidory mają szansę się dojrzewać. A tu proszę, z gruntu zniknęły prawie wszystkie pomidory. Tam na końcu jeszcze został Yellow Peachert, także jego też niedługo usunę. On się całkiem nieźle trzyma. Zniknęły te pomidory z tego względu, że temperatura znacząco spadła. Momentami przez parę nocy to było zero stopni. Do tego dużo deszczu. No taka niesprzyjająca pogoda, jeżeli chodzi o dojrzewanie pomidora. Brak słońca, nieciekawie. Także krzaki zniknęły, a z tego, co udało się tam jeszcze uzyskać, no to mam tutaj pół wiaderka pomidorów zielonych. Są takie całkowicie zielone, zielone. Niektóre trochę tam próbowały się wybarwiać. Najlepiej wygląda ten. To jest jantar. No on to wiadomo, on dosyć szybko zaczyna dojrzewać, także tutaj całkiem ładnie on się prezentuje na, na tle pozostałych. No i dzisiejszy odcinek o tym, co zrobić, żebyśmy z zielonych pomidorów mieli czerwone. I teraz tak, jak pomidory mam zebrane, myję je, następnie usuwam szypułki i osuszam ręcznikiem papierowym, ewentualnie czysta ściereczka. Dlaczego? Ponieważ tutaj pod szypułką zawsze w tej wilgoci będzie zostawało więcej, a my chcemy jej się pozbyć, żeby pomidory nam nie gniły, nie pleśniały, żeby nic złego tutaj w tym miejscu się nie zadziało. Mi właśnie się trafiła jedna taka sztuka. Wygląda całkiem nieźle, ale zobaczcie. Oberwałem szypułkę, no i tutaj to jest niestety miękkie. Ten pomidor będzie się psuł, także on trafia na kompost. Natomiast pozostałe pomidory trafią tutaj do kartonu. Ja już tutaj część z nich wrzuciłem i za chwilę dołożę pozostałe. Także wszystkie do kartonu. Nie ma też znaczenia, czy te pomidory się stykają, czy nie. Mogą się stykać, możecie zachować między nimi trochę przerwy. Na dnie kartonu znalazło się kilka listków ręcznika papierowego, tak żeby miały trochę miękko, a nie leżały bezpośrednio na twardym kartonie. Karton z pomidorami już znalazł się u mnie w domu. I teraz co dalej z nimi robimy? Są dwie opcje. Pierwsza opcja jest taka, że stawiamy taki karton na parapecie okna południowego. Karton jest cały czas odkryty, no i pomidory w miarę upływu czasu dojrzeją się. Druga opcja jest nieco inna i ja z niej właśnie skorzystam. Tutaj mam przygotowane miejsce na pewien inny owoc, który pomoże mi w tym, żeby pomidory się dojrzały.
I teraz gwóźdź programu, nasze polskie duże, dorodne, dojrzałe czerwone jabłko. Dojrzałe jabłko, podobnie jak na przykład banan, awokado czy morele, a nawet dojrzałe pomidory, wydzielają etylen. I ten etylen przyspiesza dojrzewanie owoców, które się znajdują wokół tego dojrzałego jabłka. Także tak to wygląda. To dojrzałe jabłko sprawi, że moje pomidory tutaj będą dojrzewać szybciej. Karton powinien być oczywiście zamknięty, z tym, że ja przed chwilą je myłem, mogą być jeszcze gdzieś delikatnie wilgotne, także zawsze robię tak, że jeden dzień zostawiam karton odkryty. Następnie po tym dniu karton zamykam szczelnie, tak żeby ten etylen mi nie uciekał, i czekam. I czekam, aż pomidory się dojrzeją. Także to tyle. Dzięki i do następnego odcinka. Cześć!